Mila, nie! Mila?
O, ziomki, cześć!
O nie, moja kosmetyczka!
O, super, a co tam masz za loda?
Ten? Dla dzieci.
I zamierzasz go zjeść?
Oczywiście, a wiesz, jaki mają dobry skład? Nie zawierają cukru, ani żadnych dodatków. Widziałam je w telewizji.
A, rozumiem, smacznego.
Mmm, jakie pyszne. Mmm, jakie pyszne. Spać mi się chce.
Może już wystarczy, po co ci milion selfie? Wszystkie są różne, a zresztą co to dla ciebie za różnica?
Archie jest po prostu zły, że robimy zdjęcia bez niego.
Haha, bardzo śmieszne.
Przy okazji, gdzie jest Mila? Nie chce sobie zrobić z nami zdjęcia?
Wątpię, Mila była zajęta jedzeniem lodów dla dzieci.
Lody dla dzieci?
Aha, mówiła, że są całkiem spoko.
To też takiego chcę.
Chodź poprosimy Milę, może się podzieli.
Może.
Mila!
Mila, gdzie jesteś? Dziwne, dokąd ona mogła pójść?
Tutaj jest.
A dlaczego jest tak dziwnie ubrana?
Nie wiem, może chce nas sprankować. Mila, co ty masz na sobie?
A nie jest to ładny strój?
Dlaczego mówisz jak pięcioletnia dziewczynka?
No bo ja mam pięć lat.
Mila, przestań, to nieśmieszne.
A powinno być zabawnie. O tak.
Co ty robisz?
Mila, jesteś taka zabawna. Chodź, pokażemy cię Archiemu.
Archie, jak ci się podoba Mila? Co z nią?
Nie wiem, wygląda na to, że robi sobie z nas żarty.
Jakiś dziwny ten żart. Aha. Tak czy inaczej, mieliśmy iść do sklepu. Mila, idź się przebrać.
Sklep, hurra! Kupicie mi kinder jajko?
Mila, doceniamy twój żart, ale teraz pospiesz się, bo sklep wkrótce zostanie zamknięty.
No dobra. O!
Chodźmy bez Mili, znudzi jej się to i zapomnij o swoim żarcie.
Archie ma rację, chodźmy bez Mili.
To chodźmy.
Uch, jestem zmęczona.
Wiadomo, wybieranie szamponu przez dwie godziny może zmęczyć.
Nie wybierałam go przez dwie godziny.
Przestańcie, ciekawe jak tam Mila.
Mam nadzieję, że się na nas nie obraziła.
Właściwie to my powinniśmy się obrazić, to ona nas prankuje. Aha, udawanie dziecka. Mogła znaleźć lepszy żart w internecie. Mila, nie! Wygląda na to, że to nie żart.
<laughs> Oddaj mi tego buta!
Ona naprawdę zmieniła się w dziecko?
Na to wygląda.
Jak to w ogóle możliwe? Co mogło się z nią stać?
Przypomnijmy sobie szczegółowo, co Mila dzisiaj robiła.
Najpierw się obudziła, wzięła telefon, weszła na Instagrama.
Nie tak szczegółowo, Archie.
Słuchajcie, chyba wiemy, Mila przedtem zjadła trochę lodów dla dzieci.
Uwielbiam lody!
Świetnie. I co teraz zrobimy?
Jeśli stała się dzieckiem jedząc dziecięce lody, to może trzeba jej dać lody dla dorosłych, czyli zwykłe lody. To jest pomysł.
Na sto procent Mila je zje i znów stanie się dorosła.
Ziomeczki, nie wiemy, czy ta metoda pomoże nam odzyskać Milę. Pilnie potrzebujemy waszej pomocy. Co mamy z tym zrobić? Kliknij przycisk subskrybuj i oczywiście polub ten film. To proste.
Proszę, Mila.
Smacznego!
Dziękuję!
No, dlaczego nadal jest dzieckiem? Myślę, że trzeba chwilę poczekać.
Oj, boli mnie brzuch! La, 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 la.
Minęły już dwie godziny, odkąd zjadła lody i nic się nie wydarzyło.
No i co teraz będziemy robić?
Musimy coś wymyślić, ale najpierw pójdziemy do sklepu kupić zabawki, bo Mila zaraz zniszczy sofę.
Uhu!
Dobrze, to Kuzia i ja pójdziemy do sklepu, a ty zajmij się Milą.
Ej, a dlaczego ja?
Juhu!
Mila, nie można skakać po kanapie.
Można!
Nie możesz, bo ją zepsujesz. Zejdź natychmiast. No schodź!
Nie złapiesz mnie, nie złapiesz!
Chodź tu, no siadaj. Idź się bawić gdzie indziej.
Nie chcę nigdzie iść, chcę być tutaj. Proszę, pobaw się ze mną.
Mila, daj mi spokój.
O!
Ej, co robisz? Oddawaj telefon!
A pobawisz się ze mną?
Dobra, w co chcesz się pobawić?
Chowanego.
No dobra, liczę. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Gdzie ta nasza Mila? Hmm, pod stołem nie, za kanapą nie, za zasłoną też nie. Archie?
A gdzie Mila?
Była tu przed chwilą, bawiliśmy się w chowanego. Jak mogłeś zostawić małe dziecko bez opieki? Gdzie teraz mamy jej szukać?
Myślę, że jest na piętrze.
Mila?
O, ziomki, cześć!
O nie, moja kosmetyczka!
Alicjo, później to posprzątasz. Najpierw musimy umyć to dziecko. Idziemy.
E, jeszcze tuszu nie nałożyłam.
A ty, Archie, jesteś mi teraz winny nowe kosmetyki.
Mhm. W końcu myślałem, że te cienie się nigdy nie zmyją.
Nawet o tym nie mów. Co teraz zrobimy? Na zewnątrz jest gorąco.
Oblejmy się wodą, odświeżymy się porządnie. A Mili na pewno spodoba się aktywność fizyczna.
Dobry pomysł.
Gra się właśnie rozpoczyna!
A! Mila!
Wygląda na to, że Mila zasnęła.
Mhm, wychodzimy. Co, śpi? Archie, potrzebujemy pomocy. Zajmiesz się Milą? Ale ona śpi. No i co? A co jeśli wypadnie z łóżka albo będzie miała koszmar?
Tymczasem przygotujmy kolację.
Okej. Dzięki. No i co, gotowe?
Prawie gotowe.
Mm, ile słodyczy!
Wszystko?
Gotowe. Kolacja gotowa.
Chodźmy teraz do Mili, na pewno jest głodna.
Archie, obudź się!
Ja nie śpię. Przecież widzimy, gdzie jest Mila. Miałeś się nią opiekować. Nie wiem, pół godziny temu jeszcze tu spała.
W ogóle nie można ci zaufać.
Musimy ją pilnie znaleźć. Mila! Mila!
Mila, gdzie jesteś?
Mila, gdzie jesteś? Mila? Mila!
Ziomki, myślę, że ona jest gdzieś na zewnątrz.
Jeszcze tego brakowało. Zobaczcie, zostawiła wskazówki. Chodźcie.
Mila!
Mila! Mila, nie powinnaś wchodzić na drabinę, mogłaś spaść. Hej, może powinniśmy ją jakoś ukarać w celach edukacyjnych.
To ty powinieneś zostać ukarany. Nie opiekowałeś się mną dobrze.
No, dziecko ma rację.
No i jak mamy cię ukarać? Hej, no co wy, przecież skończyło się dobrze.
Dobrze mu tak.
Żeby Mila więcej nie uciekała, musimy zapewnić jej jakąś rozrywkę. Zabawki na pewno pomogą.
Wow!
No i super.
A gdzie mój kinderek?
Kurczę, Alicjo, nie kupiłaś Kinder Jajka?
Właściwie to razem byliśmy w sklepie. Mogłeś mi o tym przypomnieć.
Jesteś tak samo nieodpowiedzialna jak Archie. Hej, a co znowu ja? No co ty? Dziecko uciekło ci dwa razy w ciągu dnia. Ale nic się nie stało. Jak można bawić się w chowanego z małym dzieckiem? Zgubiłeś ją. Myślisz czasem głową? Następnym razem sam się baw. Przecież byliśmy w sklepie.
Przestańcie się kłócić. Lepiej zajmijcie się dzieckiem.
A gdzie ona jest? Kurczę, uciekła! Mila!
Mila, gdzie jesteś?
Mila! Gdzie jesteś, Mila? Tutaj też jej nie ma. Mila, gdzie jesteś?
Może jest pod krzesłem?
Mila, gdzie ty jesteś?
Mila, spójrz, mam twoje ulubione słodycze.
Nigdzie jej nie ma, co robić?
A! Niech ktoś mi pomoże!
Tutaj jest.
Co się stało?
Utknęłam!
No dobra.
Hurra! Jestem wolna!
Mila, nastraszyłaś nas.
Nawet na sekundę nie można jej spuścić z oka.
Nudzę się.
I jak mamy się z tobą bawić? Zabawki cię nie interesują.
Wiem, co się spodoba Mili. Co? Tablet. Mój młodszy brat wpatruje się w to przez dwie godziny i nawet nie mrugnie okiem. Świetny pomysł. Dlaczego nie wpadliśmy na to wcześniej?
Jestem przeciwna. Tablet może uszkodzić jej wzrok.
A masz jakieś lepsze pomysły?
Mm-mm.
Postanowione. Idę po tablet. Widzicie, dziecko zajęte, a my mamy wolny czas.
Mam nadzieję, że to zadziała.
Możesz być tego pewna. W końcu trochę ciszy.
Nigdy nie myślałam, że opiekowanie się dziećmi może być takie trudne.
Aha, mam nadzieję, że Mila w końcu dorośnie, bo nie mogę tego znieść. Słuchajcie, trochę się martwię. Sprawdźmy, co z Milą. A co ma się stać? Czuwa nad nią tablet.
Tak czy inaczej, sprawdźmy.
No dobra. Widzicie? Dziecko zajęte. Czekaj chwilę, co to? Co się stało? Pobrała płatne gry i nawet udało jej się ukończyć kilka poziomów.
Piu, piu, chybione, chybione!
To nie jest śmieszne, rozumiesz?
<laughs> Mila, chodźmy lepiej porysować.
Z dala od tego złego wujka.
Wyszło pięknie, ziomki, spójrzcie! Archie, spójrz, co narysowałam!
Rysunek? No pokaż.
To dom!
Ha, to jest niby dom? Spójrz, jakie małe okna i jakie krzywe drzwi.
Mm.
Ej, a ty co? Nie płacz. Mila, co się dzieje?
Archie powiedział, że źle rysuję.
Co, widzieliście ten rysunek? To jest horror. Mila potrafi lepiej rysować. A ty rysowałeś lepiej w wieku pięciu lat? Słuchaj, Mila, przyjrzałem się bliżej twojemu rysunkowi i wyszedł całkiem nieźle. Tak, ziomeczki? Tak, tak, bardzo pięknie.
Tak, tak, bardzo piękne.
Dziękuję.
A może narysujesz coś jeszcze?
Dobra.
Archie, a ty gdzie? Idę na zewnątrz, zaczerpnąć powietrza. Hmm. Przyjmujemy do przedszkola dzieci w wieku od dwóch do sześciu lat. Właśnie! Gdzie Mila?
Zasnęła.
Padła na stół, gdy rysowała. Mhm, zobaczcie, co znalazłem. Zapisy do przedszkola? Aha, wyślemy Milę do przedszkola. No, przynajmniej do czasu, aż dorośnie.
Mm, no nie wiem, a co jeśli będą ją tam nękać?
Może tam źle karmią. Ej, spokojnie, ja nie chcę wysłać jej do więzienia.
Może warto spróbować. Będą tam inne dzieci, mnóstwo zabawek. Na pewno ją to zainteresuje.
Zgadzam się. Dzień dobry. Cześć, przyprowadziliśmy tu dziecko. No jakie słodkie dziecko. Chodź, wejdź.
Mam nadzieję, że jej się tam spodoba.
Zobaczymy.
Chłopaki, trochę się martwię o Milę.
Spokojnie, na pewno jej się tam podoba. Ciesz się ciszą. Czekacie na kogoś?
Mm-mm.
Dziwne, chodźcie zobaczyć. Zabierajcie tę dziewczynkę. A co się stało? Pogryzdała wszystkie ściany i zniszczyła dwa łóżka. I tyle? I nie miała butów na zmianę, także do widzenia. Chodź, Mila, nie płacz, wszystko będzie dobrze. Wow, wyobraźcie sobie, że zaprosili nas na bal kostiumowy do dużego domu. Fajnie!
Tak dawno nie byłam na żadnej imprezie.
Będzie świetna zabawa!
A co zrobimy z Milą? Nie wiem, ale tu jest napisane, że wstęp od szesnastego roku życia.
Mila ma szesnaście lat. Albo chociaż miała tyle wczoraj.
Może zaryzykujemy i weźmiemy ją ze sobą. No dobrze, ale musimy ją przebrać.
Nie ma potrzeby jej przebierać. W końcu to bal kostiumowy. Załóżmy, że to jest jej kostium.
Dobra, myślę, że to zadziała.
Dobra, czas się szykować, bo się spóźnimy.
A, co tak długo? Gdzie Kuzja?
Robi fryzurę Mili.
No i jak ci się podoba?
Przepięknie!
No to chodźmy, bo ziomeczki już na nas czekają. No nareszcie. Musiałem przygotować dziecko, to nie takie proste. Nie zapomnieliście kostiumów?
Nie, tu są.
Tak, to chodźmy.
Mila?
Tylko nie to, drzwi się zatrzasnęły. Daj mi spróbować. Ach, tak, i co zrobimy?
Musimy namówić Milę, żeby wzięła klucz ze stołu i otworzyła nam drzwi.
Mila, słoneczko!
Weź klucz ze stołu i otwórz nam drzwi.
Prosimy, kupimy ci słodycze. Mila, proszę, weź klucz, prosimy.
Mila, proszę, otwórz drzwi.
No weź, Mila, no weź ten klucz, tak, ten. No dalej, włóż klucz do zamka.
Po prostu włóż i przekręć.
Tak, to łatwe.
Włóż i przekręć. To nie działa! Jestem zmęczona, idę spać.
No nie.
Mila, nie śpi! Nie śpi!
Obudź się!
Otwórz drzwi!
Mila, Mila, obudź się!
Co się stało?
Jadłaś lody i zasnęłaś na kanapie.
Wstawaj, bo przegapisz nasz ulubiony film.
Ziomki, miałam taki sen, nie uwierzycie!
No opowiadaj.
Krótko, obudziłam się i zobaczyłam, że stałam się dzieckiem.
Nieźle się zaczyna.
Słuchajcie dalej, wstaję i widzę, że mam na sobie dziecięce ubrania.